Siemandero. Dobra, trzeci filmik, myślę, że na dzisiaj będzie ostatni. To jest ten Giancik hybrydowy. Spokojnie, nie bójcie się, będą, będzie więcej zdjęć tego roweru, dużo więcej. Bo mam akurat zrzucone tutaj. Dobra. To jest ten Pegasus, o którym wam mówiłem, to jest S L Solero. Niemiecki rower, on bodajże, kurde no, koło chyba pięćset euro nowy kosztował wtedy, jak sprawdzałem ceny. pięćset, sześćset euro, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, wiecie. No to jest bardzo dobra cena, to jest poniżej dwóch tysięcy za, za naprawdę prawilny rower. Więc powiem wam, co on tutaj... Ten rower był kupiony też z ogłoszenia za trzydzieści pięć euro. Było lekko z tyłu scentrowane, leciutko koło i były luzy tutaj na, na główce ramy. Tutaj były luzy i to dałem do mechanika, do Fitzmeistra. I kosztowało mnie tutaj z wymianą tych łożysk, kuleczek i szprychy nie, szprych nie trzeba było wymieniać. E, wyprostowanie kółka. Chyba dwadzieścia euro zapłaciłem za to, za tą robotę. E, także nie najgorzej. E, no co w tym rowerze? No kupiłem go na takich oponach. Opony były słabe trochę. Znaczy było mięso, ale były już trochę takie spękane, zmęczone życiem. E, nóżka jest nieoryginalna, bo tu jak widzicie jest z Batavusa. E, także to nie to. Co zrobiłem przy tym rowerze? Wymieniłem dwie opony. E, z tyłu też musiałem wymienić dętkę, bo trochę schodziło powietrze. E, zero luzów tutaj na, na amorku, e, na kołach znowu. Wszystko, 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 wszystko dobrze. Poza tutaj tymi, e, tym mostkiem, e, tymi, tą główką ramy. Dynamo, zasilanie lampkowe, lampka była, Aksa piętnastka, piętnaście lumenów. E, zajebista sprawa, tylna lampka również podłączona pod dynamo, czyli jak jechaliście, jedna dioda, jechaliście, to od razu ustawiacie na on i po prostu jedziecie, palą się światła i macie w dupie zastanawiać się, włączyć światło, nie włączyć, za ciemno, za jasno. Ja, ja lubię jeździć na światłach, czy jest lato, czy jest wiosna, zima, lubię zawsze mieć oświetlenie w rowerze włączone. Co tutaj było? Hamulce poregulowałem, amor działał, dotąd się aż uginał. Mm. Bum, tutaj też podregulowałem klocki, blokada była, amorek pod dupą, regulowany mostek. No i słuchajcie, co wam mogę więcej powiedzieć o tym rowerze? No, poprawny rower, za, który za sto, chyba trzydzieści, sto czterdzieści euro sprzedałem, znowu takie pieniążki, więc na tym rowerze jak najbardziej zarobiłem. To jest siodełko z naszego speca, które tutaj wsadziłem, bo to siodełko, nie wiem jak inne siodełka ze speców, to było tak twarde, że mogło złamać dupę w pół. Oczywiście hamulce Tektro, tutaj wiecie, fajka no, tragicznie przyrdzewiała, no, no, bagażnik obity, bo tu sakwa była, więc tutaj zeszła farbka. No, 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 to, no, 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 dramat, no wiesz, że trzydzieści pięć euro, no to no, no można się przyczepić, nie?
O, tutaj macie tą lampkę, włącz, wyłącz. Tak to wygląda. <laughs> Fajny kabelek. Cyk. O. Proszę, kierownica też taka fajna, podbita. O, zobaczcie, no klamki obite, tak trochę farbka zeszła, nie? No, trochę te śrubki takie przyrdzewiałe. Tutaj coś, no, no można się czepiać, ale po co za takie pieniądze? O, tak grip shifty wyglądały. Bardzo fajne z podparciem. Regulacja oczywiście amorka jakaś tam podstawowa. No i macie przerzutka trzy z przodu. A, oj tak, tak, tutaj była szybka zbita. To zakleiłem taką na szybko taśmą, żeby się woda nie lała. Natomiast nie było wody, rdzy w pancerzu, nic takiego, także wszystko linki chodziły jak najbardziej, przerzutki, biegi delikutaśnie. W ogóle ładny rower, fajny męski rower, powiedzmy, rama była chyba dziewiętnastka, dziewiętnaście cali, słuchajcie, no fajna geometria, do miasta i poza miasto, bardzo fajny, szybki, szybki, stabilny rower. No, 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 aż się zdziwiłem, bo pieniądze jako nowy nawet dużo nie kosztował. O, tutaj jest, jest Agnieszka, dzień dobry, kuku. A co tutaj stoi? Tutaj stoi Endorfina, poznacie po tylnej rawce. I tutaj stoi chyba Batavus. No, Batavus, bo też taki był rower. Dobra, idziemy dalej. O, to jest zaraz, wiecie co, zaraz po zakupie. Jeszcze go nawet wtedy nie myłem, nic nie robiłem, nie smarowałem. Także to jest jakoś kilka dni po zakupie. Ten rower właśnie tak, tak wyglądał, yy, tak wyglądał w takim, w takim stanie go po prostu kupiłem. No i tutaj co zobaczycie, no ten napęd jest brudny, przyrdzewiały, ale znowu blaty są niewyrobione, niepoździerane. O, i tutaj na Alivio. Fajna przerzuteczka Alivio, bo już nie Acera. Także, no zobaczcie, tutaj macie tarczę. Już trzy na osiem. Osłona łańcucha, wszystko jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, osiem albo dziewięć, no nieważne. O! I tu jest, i tutaj już macie ładne zdjęcia Endorfiny, która już szła na, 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 na co? Na sprzedaż. Dobra. Tutaj doszły, Aga się wypieprzyła na tym rowerze zimą, jakoś w lutym tamtego roku. I stwierdziliśmy, no po prostu za szybko wzięła zakręt, było taka lekka była gołoleć, były te Micheliny, te opony właśnie z, z Decathlona przód tył. I powiem wam szczerze, że no naddały się i poleciała jak długa na kolano, wtedy zdarła to siodełko. E, także z kolanem też miała problem chyba z dwa miesiące, tam no, trzeba było uważać. I stwierdziliśmy, że kupujemy zimowe opony i tutaj weszły, oczywiście znowu zdziwienie Schwalbe, nie? No bo jakie inne. E, Ice Spikery. Ciężkie opony na drutach, natomiast opony nowe zapłaciliśmy za dwie opony na, na internecie trzydzieści euro od gościa, bo nie potrzebował.
Z przodu wyjąłem środkowe e, te szpilki, żeby nie były takie głośne. Na bokach zostawiłem, natomiast z tyłu e, normalnie były po środku i po bokach, także Aga no, na tych oponach nie było, wiecie, jakiejś różnicy, że się ciężko na tych oponach yy, jedzie. Na pewno one były ciężkie, bo one ponad kilo, grubo ponad kilo ważyła jedna opona, więc no wiecie, no trochę tam masy doszło. Ale za to mogła sobie już normalnie brać zakręty. Słuchajcie, spadł śnieg. To ludzie z normalnymi rowerami, oponami zostali w domu, nie pojechali do pracy albo jechali autobusem, a Aga normalnie jeb po lodzie, po wszystkim nadupcała tym rowerem. Wszyscy w szoku, nie? No i dobra, tak, tak wygląda tutaj boczek. Jest taka fajna geometria. Rama chyba była dziewiętnastka, więc jak najbardziej ok. Mm, zaraz zobaczymy inne zdjęcia. O, Hugi. Hugi, D T Swiss dwa cztery, coś tam były y, piasty. No macie tutaj Race, Seed. No tutaj widać. Y, co tutaj dalej? W hamulcach mówiłem, o, tak te oponki wyglądają. To normalnie można, wiecie, można wyciągać te, y, te szpilki, te kolce. Do tego jest nawet taka specjalne, specjalne narzędzie, żeby je wydłub-, wydłubywać. Później można, później można włożyć z powrotem sobie te, te, te kolce. Także to też, to jest też fajna sprawa. Opony, jak mówiłem, nowe kupione. A, co tutaj jest? Tutaj też macie Race Seat. Golenie, nie wiem, chyba trzydziestki dwójki, szerokość. Dobra, idziemy dalej. O, ta piękna kierownica Ritcheya Carbon w macie. Myślałem, że mi się, wiecie, podoba kierownica, e, że mi się podobała kierownica błyszczący, błyszczący karbon, ale nie, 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 nie. Następna też będzie w macie. Oryginalnie był tutaj ten licznik Cat Eye'a. Zajebisty licznik, to są japońskie liczniki. Oryginalne linki, w ogóle na fa-, fajną taką fakturkę. Pyk. Manety, tak jak mówiłem, X siedem. Mm, co tu więcej? Dobra, lecimy dalej. O, Impulse Technology. Marta. Hamulce wy-, wymagały zblidowania, odpowietrzenia i wy-, wymiany płynu. Oczywiście płyn kupiliśmy na Mantelu oryginalny Magurowski, ten niebieski. Do tego cały zestaw do odpowietrzenia hamulców też dedykowany. I tyle. Nauczyliśmy się, nie wiedzieliśmy, nauczyliśmy się, chyba trzy razy nam to zajęło, zanim nam się udało w końcu porządnie te hamulce zblidować. A jak je zblidowaliśmy, no to, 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 to już były brzytwy. Do tego oczywiście kupiliśmy też klocki na AliExpress. O ile się nie mylę, też klocki przyszły chyba po dwóch tygodniach, przód, tył wymieniliśmy klocki. No, no, no kurwa, no hamulce to była brzytwa. No, no, no nie będę wam tutaj mówił tak, czy tak, czy srak, no po prostu zero zastrzeżeń.
Ja się śmiałem, jak rozmawialiśmy tam z Agą, że, że tym rowerem też na nim trochę jeździłem, niedużo, ale śmiałem się, że mówię, że tym rowerem to normalnie można byłoby do X C wyścigu yy, kurwa stanąć i wygrać. Jeżeli ktoś by miał tylko nogę, krzepę, tam dobrą, dobrą kondycję, wygrałby tym rowerem, bo te, ten rower był po prostu no, przystosowany do tego, żeby wygrywać. O, to jest ten Witkop Medicus. Zajebiste siodełko. Tutaj macie te kolce z tyłu. Pyk. Endorfina. Coś wspaniałego. Nie wiem, co tutaj chciałem ukazać. Truvativ Powered by SRAM. Oczywiście macie zewnętrzne łożyskowanie. Hamul- nasze ulubione platformy Bitfin. Bitfin polecamy. Dobra, o, macie tutaj Magura Marta. Fajny klocek, nowiutkie klocki wdupcone. Tutaj chyba tarcza bodajże sto sześćdziesiąt z tyłu. O. To jest oponka tył. No już trochę Aga no, tam natrzaskała, ty, wiecie, kilometrów, ale, ale dopiero mówi, że była, czuła się bezpiecznie na tym rowerze. E, tak wygląda kierownica. To była albo siedemset dwadzieścia, albo sześćset dziewięćdziesiąt, no coś takiego, okolicy siedemdziesięciu centymetrów. Mega, mega ten kokpit. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Noż, Jezu, jaki rower. No tutaj macie tą manetkę do Sida. E, robiliście tak paluszkiem, blokada. Na dole naciskaliście, pyk, odskakiwało. O i macie te, te, te sramowskie tutaj dźwignie aluminiowe. Mm. Mm. Yes. Macie RockShox, blokadka, coś wspaniałego. Boom. I ten wskaźnik tutaj też, no kurwa, no nie mogę. No. Nie mogę, ludzie, nie mogę. <laughs> No, to kupiliśmy te Cordo manetki, bardzo fajne, wygodne, piętnaście euro kosztowały, bodaj, chyba, coś takiego. No, macie z drugiej strony. Korba, Truvativka, trzy blaty, z tyłu dziewięć, złoty łańcuch, yy, znowu, again, nic do wymiany, zero luzów. Tutaj z Bitfina żeśmy kupili osłonkę yy, na ramę. X dziewięć, trochę zdjęcie wyszło niewyraźnie. Zaraz będzie lepsze na pewno. O, tutaj macie też. Zobaczcie, jak ten amorek, jak gumy wyglądają. Brudne, brudne, nie jakiś kurz, tam nie domyłem jeszcze tego tak dobrze wtedy, ale... Ech.
Tutaj też korba niezajechana, złoty łańcuch. Jak się umyło ten rower, to się okazało, że łańcuch jest złoty, bo na początku nawet tego nie widzieliśmy, że jest złoty. E, tutaj jest bezprzewodowy licznik, ten Cat Eye'a. Proszę, tu jest Magurka, pyk, cyk, pyk, RockShoxik, o, D T Swiss, zapinka, rebound powrotu, czyli wiecie, ten zajączek i króliczek i, i żółwik. <laughs> Czyli szybkość powrotu, szybkość odbijania e, amortyzatora. I my zawsze ustawiamy, żeby było jak najbardziej komfortowo i to zdaje egzamin. No, tutaj macie pyk. Tak też wygląda kasetka. Znowu kaseta niezajechana. Tutaj trochę przytarta ta napis X dziewięć, ale nie ma znaczenia. Za te pieniądze to, to w ogóle nie ma znaczenia. No i tutaj mieliśmy do tego roweru, dodaliśmy właśnie opony. Tyle było tych opon zwijanych. Tutaj macie ten zestaw do, do blidowania. Tu różne zaworki, bla bla bla, strzykawki. No i płyn Royal Blood <laughs> Magury. Tyle żeśmy zużyli. I jeszcze później kupiliśmy drugi, bo myśleliśmy, że będzie trzeba, ale, ale nie trzeba było. No i słuchajcie, tak to się stało. Ten rower e, kupiliśmy za, no mówię, kurde, nie pamiętam, no sto sześćdziesiąt czy sto czterdzieści euro, coś takiego. E, muszę sobie to wszystko pozapisywać następnym razem. A sprzedaliśmy go z tym wszystkim, o, naszym rodakom. I ten rower chyba poszedł z tymi wszystkimi ekstrasami za dwieście, czy dwieście osiemdziesiąt, dwieście, coś koło trzystu euro. Coś koło trzystu euro go sprzedaliśmy. A uważam, że to i tak była, były za małe pieniążki. E, no, to słuchajcie, myślę, że, że na razie na... chyba skończę na tym, zobaczę, co tu jeszcze jest dalej. E, to jest... To jest ten Pegasus. Tak, bo tutaj też takie ładne hamulce, też były zdjęcia do, do sprzedaży. Tu jeszcze jest taka fajna osłonka na to, żeby gdzieś wam się nie upieprzyło, wiecie, spodnie czy coś takiego. O, Alevio. No, Schwalbe Energizer oponka. To wymieniałem. Czekajcie, bo mi się coś tutaj nacisnęło. O, widzicie? I to było, i to było w tym Giancie i taka opona od nowości, no taki, taki malutki bieżnik. No co to się w ogóle miało trzymać? No to, to ja, ja tego nie rozumiem. Przecież ta opona się ślizgała jak popieprzona. No a z przodu tu założyłem oponę Vittorię Adventure, to jest też opona z Decathlona, no chyba dwanaście euro kosztuje. Eee, o, i taki ma też bieżnik, nie? To jest nowa opona, zobaczcie, a tutaj bieżnika jest dwa trzy milimetry, no to, to jest po prostu żenada. Ile, na ile taka opona wam wystarczy? Mm, no i kokpit, licznik, Crivit, no, pasował jak pięść do oka.
Siodełko Body Geometry, bo myślałem, że mi dupa pęknie na tym siodełku. Yy, no Boże, prawilnie. O, tutaj ktoś kiedyś z takiego sklepu go kupił. Yy, tutaj jest ta lampka, tu jest ta diodka po środku, a tutaj macie jakiś odblask. No tyle, no Boże, no fajny rower. O, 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 pięćdziesiąt trzy. No to tak jak mówiłem, my tak między pięćdziesiąt trzy a pięćdziesiąt siedem e, ramy szukamy. No i proszę, super light. W ogóle ładny rower, ładny, fajny męski rower. Też nawet Aga na nim jeździła, no, no to też nie było źle. O, proszę, mostek. O Jezu, patrzcie, śruba pordzewiała. <clears throat> Szok. No. I tak to się też ładnie prezentował. O, w sumie mogłem go zostawić. Ja, ja już teraz jak sobie pomyślę, to już chyba bym... Yy, chyba wszystkie rowery bym zostawił, które miałem. <laughs> Masakra. Tak, tutaj reszta naszych rowerów. Patrzcie, ile tych rowerów było. Jeszcze były w garażu, jeszcze przykryte przed deszczem, bo my wszystko dbaliśmy, wiecie. Yy, no, o. Kurde, no ładny rower. Ładny rower, no. Nie, nie ma się do czego przyczepić. Popatrzcie sobie chwilę na niego. I może poszukajcie takiego roweru, bo, bo, no bo nie jest, no kurde, nie jest zły, no. Nie jest zły. No już jestem. Dzień doberek. Dobra, Solero S L. O, i na tym dziancie skończę, bo tu się już zacznie ten mój rower elektryczny, który miałem. Tak, bo my już mieliśmy chyba wszystkie rowery, jakie, jakie są możliwe. E, nie, no nie mieliśmy downhillowego roweru. O, o, tego jeszcze nie mieliśmy. Dobra, to jest ten piękny dziancik. E, tutaj macie twist hybrydowy. E, i zrobię filmik od, od tego, od tych zdjęć. Nie wiem, może chyba już następny zagon ponagrywam. E, pogadamy, bo ona się też wypowie, bo też jeździła na tych wszystkich rowerach, więc, więc też będziecie mieli takie drugie, drugie zdanie, nie tylko moje, prawda? E, no, no i tyle. E, zaraz powrzucam te filmy, a wy czekajcie do, do, do następnego. Nie wiem, albo wleci dzisiaj, albo już wlecą po prostu jutro i na weekend. Jutro idziemy po te papryczki. Jutro będzie Hot Chili Challenge, e, to jutro zobaczycie. Jutro wam wszystkie namiary podamy, zobaczycie sobie stronę ich, zobaczycie ich tam na Facebooku, na Instagramie, także, także nie ma sprawy, ale to Aga wie lepiej. Yy, To jutro, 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 jutro. A na weekend to nie wiem co będzie. Jak pogoda pozwoli, to może Aga pojedzie na Hagę, coś ponagrywa wam z targu koniecznie. No i mam nadzieję, że na studio Kormoran wleci, nie? Zobaczymy. Wszystko zależy od pogody. No dzisiaj to była perfidna, a teraz świeci słońce.
Także trzymajcie się, moi kochani, jak chcecie, to dajcie subika, jak chcecie, to dajcie lajka, jak chcecie, to y, komentujcie. Ja wiem, że to wszystko jest jeszcze takie chaotyczne, ale będzie lepiej, ja wam obiecuję, jeżeli będziecie chcieli to oglądać, to, to content będzie, no my go znajdziemy. I nie będzie tylko o rowerach, nie martwcie się, będzie o gotowaniu, o Holandii, o tutaj miejscach, które znamy, będzie o naszym aucie, będzie o innych byłych naszych samochodach, będzie o portalach ogłoszeniowych tutaj, yy, o promocjach, o wszystkim, o sklepach. Także o sklepach rowerowych również, o cenach. Także słuchajcie, wszystko wleci, dajcie nam szansę i będzie zajebiście. Także buziaki kochani, do następnego. Bye!